Pamięć o przeszłych wydarzeniach jest bardzo ważna, gdyż to historia pomaga zrozumieć nam świat i uczyć się na dokonanych w przeszłości błędach. W powiecie gdańskim odbyły się oficjalne uroczystości upamiętniające rocznicę wybuchu II wojny światowej.
Bardzo poważne obchody. W dniu dzisiejszym obchodzimy 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Obchodzimy to u nas w Pruszczu, zawsze na placu Zwycięstwa, czyli placu Jana Pawła II, tu przed pomnikiem Nike. Staramy się pamiętać o naszych przodkach, którzy walczyli, którzy zostali napadnięci, niektórzy zginęli, czy w walce, czy wywiezieni i zamordowani. Należy im się cześć i pamięć, dlatego co roku jesteśmy tu i mam nadzieję, że długo, długo jeszcze będziemy.
Wojna to jedna z największych porażek ludzkości.
To jest w zasadzie ostatni moment, czy ostatnie lata, kiedy żyją jeszcze ci, którzy przeżyli tę wojnę. Więc tym bardziej musimy ją wspominać. Jej okrucieństwo. Mówić o naszych bohaterach, o tych, którzy ginęli na wszystkich frontach. Polacy ginęli praktycznie wszędzie, gdzie trwały walki. Wojna to nie tylko ofiary wśród żołnierzy, też cywile, chociażby barbarzyński atak już pierwszego dnia wojny na Wieluń, w którym nie było żadnych jednostek wojskowych. Pamiętajmy o nich po to, żeby to już się nigdy więcej nie powtórzyło. Cześć bohaterom.
Ważne, abyśmy o tym pamiętali i przekazywali wiedzę kolejnym pokoleniom.
Bardzo jest kazane, żebyśmy mogli czcić dalsze i wspominać naszą historię.
Bardzo istotne, no trzeba o tym pamiętać, no bo to jest nasza Polska.
Pamięć oczywiście bardzo ważna, to trzeba uczcić. Dzisiaj z synem rozmawiałem na ten temat, mówiłem mu, co się tego dnia zdarzyło.
Bardzo dobrze pamiętamy, właśnie o to chodzi.
Powinniśmy wiedzieć, jaką mamy historię i jak nasi dziadkowie czy pradziadkowie walczyli o to, żebyśmy byli wolni.
No tak, no bo nie wiedzą.
Bardzo dużo znaczy dla nas. Przede wszystkim dla tych, jesteśmy wolni i przede wszystkim, żeby też dzieci pamiętały.
Nie wyobrażam sobie żyć tak, jak wtedy ludzie żyli i cieszę się, że żyjemy obecnie w takim państwie, jakim jest, bez strefy wojennej i bez wojny.
Wojna jest złem, które sieje jedynie zniszczenie i krzywdzi wielu niewinnych ludzi. Musimy dlatego pamiętać o naszej historii, by wspólnie walczyć o pokój i budować otaczający nas świat. Polecamy również zobaczyć Powiat Gdański przygotowany na rozpoczęcie roku szkolnego oraz Powiat Gdański na 759 Jarmarku Dominikańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.